No dobra, cześć wszystkim. Witam was bardzo serdecznie w Forbidden West.
W końcu zapomniałam zapytać.
Znowu Horizon.
Jesteś z tych okolic?
Nie.
Oj.
Nie jestem. Większość życia spędziłam na północy.
Tam daleko.
Więc obie pokonałyśmy daleką drogę.
To tutaj.
No dobra.
Dobra. Poszukajmy wejścia na poligon próbny.
Słuchajcie, ten będzie na pewno krótszy odcinek, nie wyrobiłem te pół godziny w tamtym. Ale chciałem wam powiedzieć, że te pliki zajmują naprawdę dużo miejsca. Prawie 300.
Ten kompleks to chyba stacja bluszcz.
Prawie 3.
Miejmy nadzieję, że tam będą odpowiedzi. Tak to...
Dobra, wiem, jak ją pokonać mniej więcej. Stan. Teraz masz zadanie. O, to troszkę odporne, okej. Okay. Rola to ciężki gości.
Może się zrobić niewidzialna?
Żeby dostać się do stacji, musimy ją załatwić. Działamy?
No i zabij.
To było wspaniałe. Przerażające, ale...
No, wielkie dzięki. Teraz powinnyśmy wejść do stacji bluszcz.
Tak się skończył świat.
Muszą być tam jakieś dane o adamantowym wieńcu.
Oby twój fokus zobaczył to, czego mój nie może. O, to ciekawe.
Ta konsola wciąż działa. Masz coś?
Czwarta stacja. Wierzba. Wygląda, jakby była pod wodą.
Ha, może warto tam będzie zajrzeć. O, dziennik. Ha, może warto tam będzie zajrzeć.
To koniec w każdym znaczeniu. Wieńce działają, a Kawel znalazł sposób, żeby je zniszczyć. Wgranie zaszyfrowanego klucza do kapsuły uwalnia enzym, który sprawi, że wieńce same się zjedzą od wewnątrz. Ale już za późno. Według ostatnich prognoz dowództwa wojsk robotycznych tempo reprodukcji roju przewyższa nasze tempo zrzutu kapsuł o 375%. Nie było nawet blisko. Chyba zasłużyliśmy sobie. Ja na pewno za to, co tu stworzyłam.
Co?
To mój ostatni wpis przed ewakuacją.
Ich wysiłek poszedł na marne. Skończył im się czas.
Mamy ich moduły oprogramowania. Pomogą pozbyć się pnączy wytwarzanych przez metalowe kwiaty. Potrzebuję warsztatu, by wgrać moduł do włóczni.
Jeden jest w obozie. Mapa wskazała ścieżkę wiodącą przez kolejne pomieszczenie.
Muszę zostać, dopóki nie znajdę, czego szukam.
No nic. Zatem zakończmy. Zdobądźmy w końcu Demeter.
To pewnie ta czwarta stacja, którą widziałyśmy na mapie.
Chyba dość długo było zalane. Tędy. Musimy się wspiąć.
Idę za tobą.
No nic, no pora kończyć tę misję. <clears throat>
Możemy użyć liny, by zejść.
Jasne. Spokojnie.
Dobra. Użyjmy. Wgrajmy. Zdobądźmy. Adamantowy wieniec. Szybciutko. Ulepszajmy to, co możemy ulepszyć. Nie, tego nie uda mi się. I chyba jeszcze został nam ten łuk, ale to taki syf. No.
Ulepszymy sobie to, co po prostu możemy. Patrzcie, czego nam brakuje? Główny obwód solar ptaka i będziemy mieli szeryfa Tenaktów na poziomie maksymalnym. Wydaje mi się, że to nie będzie trudny temat. Sprzęt specjalny. Przecinak pnączy. Zakończono.
Ale musimy się pośpieszyć. Co teraz?
Teraz idziemy po rdzeń danych.
Tak jak mówiłam, wciąż nie mogę uwierzyć, że sama pokonałaś tych żołnierzy.
Nie! Łajzy i tyle.
Ale musimy się pośpieszyć. Po pierwszym spotkaniu z dzikusami nasz porucznik wezwał posiłki. Zaraz się tu pojawią.
Jasne.
No i mamy. To teraz.
Oby ten nowy moduł zadziałał. Wiatr rozkwita. Sprawdźmy, czy program działa.
Mam to. Rozpadają się.
Można przejść.
Rdzeń jest nieuszkodzony.
Pora zabrać Demeter. Demeter? Pora wrócić do domu. Do Gai. Elizabeth Sobek, Alfa 1.
Wow.
Aktywowano główne obejście. Przywracanie kodu pogrzebnych funkcji Demeter.
Co się stało? Mój fokus nigdy tak nie robił.
Odebrałam szczególny rodzaj danych. Nie możesz ich odczytać. Ale mocno trzymało rdzeń danych. Więc masz już dostęp do głównego serwera. Całego. Na pewno coś znajdziesz.
Kurde.
Miałaś rację. Setki archiwów. Prawie wszystkie związane z rolnictwem. Samo przejrzenie zajmie lata. Ale nie mamy tyle czasu. To, co mówiłaś wcześniej, że mamy tam...
Alwa! Wstrzymać ogień! Na słowo naszych...
Lepiej pójdę za radą Alwy. I tak muszę zabrać Demeter do Gai. Może zanim wrócę, rozejrzę się nieco po okolicy. Teraz mogłabym wykorzystać przecinak na metalowych kwiatach.
Na pewno. Ale na pewno nie będziemy my tego robić w tym świecie. Dobra, lecimy zanieść Demeter do Gai i kończymy naszą misję. Kończymy ten odcinek. Będzie trochę krótszy. Wiecie, ale nie mam większego... Po prostu czas mi się kończy. Mamy główne wejście. <clears throat> Zapomniałem, że możemy z tego takiej opcji korzystać. Z szybkiej podróży w tym punktach. No i mamy. Czego nam brakuje? Brakuje nam ostatniego elementu. <clears throat> Już na pewno nie będę ruszał po Posejdona dzisiaj. 4 odcinki mam dla was. Na kilka dni. Dawaj szybciej. Ja muszę pogadać z Gają. Dobra. No to jesteśmy. No i niestety jak zwykle jest kuku, jest problem. Tego samego rodzaju, że nie pozwala mi to wejść. Nawet czy kliknę na bazę, zawsze muszę z tym kombinować. Dobra, słuchajcie. Czym się wiąże? Wiecie co? Żeby jeszcze nie było tak krótko, ja skoczę zapolować na 2 półgoroki na zakończenie tego odcinka.
Dobrze cię znowu widzieć, Aloy. Widzę, że udało ci się odzyskać Demeter.
Aloy, mogłabyś zejść? Beta ma coś do powiedzenia.
Dobrze.
Dobra.
Zaraz zejdę.
Aloy, zdołałam odblokować kolejne pomieszczenia wewnątrz budynku.
Dzięki.
Więc przedwieczni malowali twarze tych,
No co tam beta?
Cześć! <laughs> Wszystkiego najlepszego! Tatuś bardzo kocha swojego synka.
Znalazła to nagranie na twoim Focusie.
Słuchaj, tato nie może być teraz z wami, ale i tak możemy zrobić przyjęcie, co?
Często je oglądała. Chyba ją to uspokaja.
No pewnie.
Ja również często je oglądałam, kiedy chciałam zająć czymś myśl.
Cześć! Tatuś bardzo kocha swojego
Ale chciałaś mi coś powiedzieć.
Gdy cię nie było, chciałem zobaczyć, co u niej. Zaczęliśmy gadać. Prawda? Sprawdziła dane Gai, żeby się dowiedzieć, jak schwytać Hefajstosa. Ale gadaliśmy też o innych rzeczach. No wiesz, żeby się lepiej poznać, nie? Wtedy mi powiedziała, że jeden z członków Zenitów może się różnić od reszty.
Tilda. Hades. Była w jego kompleksie.
Śmiało.
W drodze na ziemię Zenici nigdy się nie pokazywali. Omnibot opiekuńczy nazywał ich moimi dobroczyńcami i obiecywał, że kiedyś ich spotkam, gdy dość się nauczę. A potem? Kiedyś w interfejsie szkoły znalazłam dane o Tildzie w kompleksie.
Dobra.
Chyba była pośrednikiem między i z pewnością znała Elizabeth.
Może
Dobra.
Czyli
Dobra. Trochę skrócę tą dialog, bo to długo będzie trwało, a chcę jeszcze pójść popolować. To jest gra z...
No mówię ci, przedwieczni zakładali ostrza na stopy i...
Ale my nie będziemy grali z...
tańczyli na lazy?
nie brzmi bezpiecznie.
Dobra, misja. Gdzie pójdziemy? Główne, poboczne. Druga zwrotka, zadanie druga zwrotka. Spotkaj się na miejscu z... Byliśmy tu? Byliśmy tu, słuchajcie. Ja tu byłem. W miarę szybko załatwimy sprawę. Upolujemy te dwa półgorogi. I przy okazji może wyłapię obwód główny półgoroga.
Wiecie co?
Zoo mówiła, że tu są głoworogi, których części potrzebuję do uleczenia bogini ziemi. Dam jej znać, że tu jestem. Hej, Zoo.
Dobra, to idziemy.
Jeszcze raz dziękuję za pomoc. Jeśli się uda, jeśli uleczymy boginię ziemi, cierpienie mego ludu się zakończy.
Jak sądzisz, jak przyjmą to Fein i Chór? Sądzili, że zagłada plemienia to kwestia czasu.
Nie zgadzamy się w paru sprawach, ale myślę, że tym razem chcieliby się mylić.
To gdzie musimy zabić.
Głoworogi. I nie są same.
Musimy do tego podejść z głową.
Podążam za tobą.
Do boju!
Zastrzał. Niestety. Ładnie. Wypadł. Słuchajcie, czego mi brakuje? Właśnie brakowało mi tego cyrkulatora. Super, będę mógł ulepszyć pancerz maksymalnie. A my idziemy ubić kolegę.
Udało się.
Jest główny obwód.
Jesteś cała? Trochę się zasapałam, ale będzie dobrze.
Chyba.
Masz te rdzenie sterujące? Wezmę je od ciebie.
Proszę.
Dwa rdzenie sterujące wedle życzenia.
Dzięki.
Zoo potrzebuje trochę czasu, by przejrzeć te rdzenie. A ja zajmę się czymś innym.
A ja zajmę się w tym czasie polowaniem na namierzeniem kolejnych pługorogów, bo potrzebujemy ich. Kurde, nie ma ich. No nic, wracamy do głównej bazy. Pogadamy z Zoo i na tym zakończymy ten nasz odcinek nieszczęsny. Słuchajcie, widzimy się już w kolejnym odcinku z gry Horizon Forbidden West. A ja idę na razie wyłączyć wodę, umyć się i spać. No. I jeszcze będę po świętach wezmę się, chyba spróbuję, jeżeli nie będzie elektryka, to ja spróbuję sam naprawić taki moduł. Go muszę zobaczyć, z czego to się składa w ogóle. Zaraz sobie jakiś schemat ściągnę z internetu, zobaczę, o co to chodzi. Jeżeli to jest uszkodzony jakiś moduł, no to powinienem go bez problemu naprawić. Zobaczymy, z czego składają się takie naklatkowe czujniki ruchu. Bo jeżeli to jakiś rezystor przepalony albo jakiś moduł, to nie ma problemu, mam tych części na pęczki, mam lutownicę. Wiem, jak to wymienić. Nie jest to jakiś turbokłopot. Bierzmy się zatem za nasz...
Więc ten cały Hefajstos jest jak osobisty kowal Gai.
Dajmy zo... Dogadajmy się z Zo.
Aloy.
Hej!
Nieźle. Varl mówił, że Becie chciałabym jej jakoś...
Nie jestem pewna, czy to...
Na owoce zawsze trzeba czekać.
Dobra, rdzeń sterujący.
Skoro już odzyskałaś te...
Niestety. Gaja powiedziała, że kod trzeba zmienić przy użyciu danych z rdze. Umieściła na moim fokusie program, który to dość skomplikowane.
To daj mi znać w razie...
Jasne.
Dobrze. Zatem dzięki serdeczne za oglądanie. Ja sobie skoczę jeszcze, ulepszę
Pora się zbierać.
Życzę ci
pancerz. Skoczymy, ulepszymy pancerz do warsztatu i może odblokujemy sobie kolejną dominację. Nie jestem pewny, czy mam tał.
Gdzie zniknął Kotallo?
Nie mamy obwodu głównego, słuchajcie, pługoroga. To jest pewien rodzaj problemu. A zobaczmy, czy możemy ulepszyć w takim razie pancerz. Nie możemy. Brakuje nam czego? Głównego obwodu Solar Ptaka. Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku z Horizon Forbidden West. I cześć. Zobaczmy, co Erend tam wywija.
Ej no.
Tak, wszystko.
No dobra.
Warlda.
Może pewnie jeszcze muszę się połapać.
Trzymajcie się i cześć.